Chciałabym Panią prosić o kilka słów wspomnienia o panu Janie Nowickim. Jakiego pana Jana Nowickiego będzie Pani najbardziej wspominać?
Ja go będę wspominać nie przede wszystkim przez fizyczność czy, czy lata. Będę go pamiętać z tego, co, o czym rozmawialiśmy, jak opowiadał, jak widział świat, jak widział pewne rzeczy. Już od lat najmłodszych, od studiów, jego widzenie świata było bardzo oryginalne. Zazdrościliśmy mu, bo my byliśmy wychowani jakoś inaczej. Większość z nas z miasta tam byliśmy w takich ryzach, formach i tak dalej. A on imponował nam, bo miał w sobie, nie wiem, czy to urodził się taki, czy, czy instynkt mu to powiedział, że postanowił być sobą. Nie, że sobie siebie wymyślił w ciągu lat i już potem był takim złośliwie cynicznym i tak dalej, potrafił powiedzieć prawdę w oczy, to było imponujące. Czy miał tą cechę wrodzoną? Ale wiem, że od najmłodszych lat, to znaczy my z Janem znaliśmy się przecież no, <laughs> ponad sześćdziesiąt lat, bo sześćdziesiąt lat w teatrze, jeszcze cztery lata studiów, a właśnie na tych studiach dopiero człowiek poznaje się najlepiej, bo myśmy spędzali ze sobą czas właściwie siedem dni w tygodniu, tam nie było wolnych sobót czy niedziel, odbywały się próby w niedzielę, zajęcia były w sobotę.
Tak jak Pani mówiła na spotkaniu właśnie, że to jest takie poznawanie się od podszewki, tak jak w rodzinie, prawda?
Tak, tak, tak. Wszystkie nasze słabości, umęczeni, spoceni, yy, przerażeni, zapłakani nieraz byliśmy, szczęśliwi, yy, wspomagaliśmy się nawzajem. To był bardzo zżyty rok. A Jan był zawsze, zazdrościliśmy mu tej, tej prawdy, którą miał, bo my tak, ja to przynajmniej tak po mieszczańsku, że nie wypada, zawsze babcia mówi, że to, że tamto. Ja nie mówię, że robił jakieś ekscesy, że, że dlaczego nie wypada? Jeżeli ja czegoś nie wiem, no to powinnam powiedzieć, że nie wiem. A ja się wstydziłam, ja byłam taka, też byłam troszkę introwertyczna, byłam taka inna. I Jan tak nam imponował, że był, potrafił być taki inny, taki imponował profesorom, którzy szczególnie się nim zajmowali. Mówi, ja nie wiem, ja nie czytałem, chodziłem do takiej szkoły, gdzie nie miałem możliwości zetknięcia się z tą literaturą, z tym wszystkim. Ci, którzy mieszkali w Krakowie, w innych dużych miastach, chodzili do teatru i tak dalej. I Janek to przyznawał i wzbudzał taką wśród profesorów takie ciepło, że trzeba się nad nim nachylić, że to jest niezwykły człowiek, który, który obiecuje. Zresztą Pamiętam, że to on pierwszy na roku z nas wszystkich dostał angaż. Nikt z nas nie dostał angażu.
A ja przyznam?
Pierwszy dostał Janek i chodził i mówił, dostałem angaż.
Tak.
Tak się cieszył, a nam to...
Tak, tak. Ja gdzieś o tym czytałam. Pamiętam właśnie, że też że wzbudziło mój uśmiech, bo to było takie naturalne, prawda?
Tak, dostałem angaż i nam to tak, tak no cieszyliśmy się, ale, ale my nie, my nie dostaliśmy nic.
Takie, takie, tak.
A Janek tak się podzielił spontanicznie, mam angaż, mam angaż, mam angaż.
Tak, tak.
No i tak widzę po latach.
Ja myślę, że on z tej swojej naturalności zrobił no, duży atut, to znaczy, może nie zrobił, ale po prostu tak z tego wyniknęło, prawda, że, że to y,
Tak, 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 to nie, to nie było, że on siebie wymyślił, on po prostu taki był.
właśnie, tak. I budował na tym, prawda?
I to jest niezwykłe.
Tak mi się wydaje, że właśnie dalej budował swoją osobowość na tym, na tej naturalności swojej, prawda?
Tak, on potrafi powiedzieć jednym z dyrektorów teatru, że mu się przedstawienie nie podobało i jest pan oszustem, powiedział. No, ja bym nie potrafiła czegoś takiego powiedzieć, ale tak.
Ale z tego, co pani teraz mówi, te pierwsze lata wspólnie spędzone w szkole, to chyba, tak mi się wydaje, zostaną w pani najgłębiej może, prawda?
To pierwsze wejście na scenę w Teatrze Starym, kiedy poczuliśmy, że jest ta widownia prawdziwa, że kiedy przeskoczyliśmy Sukiennicę i trzeba było naprawdę wyjść i była prawdziwa widownia i trzeba było naprawdę bezwstydnie zrobić to, co umieliśmy, to, czego nie umieliśmy pokazać, bo nie umieliśmy wielu rzeczy jeszcze.
Kiedy już przeskoczyliście y, sukiennicę. Mhm.
To se uczymy się dalszy ciąg. Teatr był dalszym ciągiem szkoły. I to były już dużo większe emocje, dużo większe stresy niż w szkółce.
Czy według pani pan Jan zachował tego chłopca w sobie? Uroczego? Czy wiele w nim zostało tego właśnie chłopaka?
Zawsze był tym chłopcem i to, jak profesor Bardini powiedział kiedyś tam o kimś, że, że tylko opakowanie się zmienia. Opakowanie się zmieniło, ale wnętrze zostaje w nas to samo. Był ten chłopak, ja mi się wydaje, że ja też jestem tą dziewczyną, którą byłam. Tak mi się zdaje, znaczy, że tak uważam, no ktoś może uważać nie, nie, nie tak, ale ja uważam, że ja też się niewiele zmieniłam. Że pozostaliśmy tacy, jacy byliśmy i nie chcę powiedzieć, że on się pięknie zestarzał, on się w ogóle nie zestarzał. To jest fenomen. Ja się nie zestarzał. Bardzo cierpiał, chorował, ale zawsze potrafił przerobić to w żart, w jakiś taki uśmiech samego siebie. On dla mnie on się w ogóle nie zestarzał. On zawsze był tym chłopcem dla mnie.